Witam wszystkich. Remonty bez tajemnic, sezon drugi. Osoby, które śledziły sezon pierwszy, no to przepraszam bardzo. Filmy zostały... Nie wnikajmy, nie będzie sezonu pierwszego i te filmy już nie wrócą. Także ci, co dotrwali do tego momentu, w którym to się skończyło, no to dalej niestety, no przykro mi. Sezon drugi to jest pomieszczenie pralnia. Zamiast WC, przewidziane było WC, zrobimy z tego pralnię. Zrobię to pomieszczenie szczegółowo od A do Z i na tym pomieszczeniu się skupię tylko w tym mieszkaniu. Jakieś pojedyncze filmy będą jeszcze z tego mieszkania, ale nie będzie to tak całościowo pokazane, bo po pierwsze wymaga to bardzo dużo, jakby to powiedzieć, mojego czasu. Po drugie, jest naprawdę kupa roboty przy tych filmach, żeby to poskładać, a oglądalność jest jaka jest. No, komentarzy też jest tyle co jest. No, może jakby było więcej komentarzy, więcej tych łapek śmiesznych, które się daje, znaczy śmiesznych, w cudzysłowie śmiesznych, może by ten YouTube to podbił. Natomiast wiecie, jak zrobię film i obejrzy to 200 osób, ja się bardzo z tego cieszę, że obejrzało to 200 osób, po to, żeby się czegoś dowiedzieć, no ale to jest wszystko kropla w morzu, nie? Ale nieważne. Sezon drugi, pralnia. Robimy z tego pralnię, zrobimy to szczegółowo. I teraz tak. Dotąd mam ścianę murowaną, tu jest naciągnięta gładź powyżej. Płytki idą do samej góry. I teraz jakie mamy opcje? Najlepszą opcją będzie to, żeby to zedrzeć. I ja tak zrobię. Można tu coś pokombinować z warstwą szczepną, z porysowaniem tego i takie tam. No ale to są takie jakby półśrodki, ponieważ tu płytki, wiecie, jakby tu płytka jedna zachodziła na to, no dobra, ale to idzie do samego sufitu, tu będzie wisiało w powietrzu. Muszę to zedrzeć i tyle. Po drugie, ta gładź robi mi jakiś dystans, który powoduje to, że muszę więcej tu dać kleju, żeby tu na to przykleić. Jakby to zostało w cudzysłowie lub byśmy położyli na to warstwę szczepną. Tu jest tego trochę więcej, co mi powoduje, że ta ściana w tym miejscu ucieka z pionu. Bo tutaj akurat nie przeszkadza to. Więc dobra, jaki jest myk na ten temat? Ja w tej łazience już sobie poszlifowałem to 40 papierem, <clears throat> ale spróbuję tutaj ogarnąć to siatką, zobaczymy, czy będzie lepiej.
Czy będzie lepiej darła ta siatka, bo się trochę z tym schodzi. Więc żyrawka i jedziemy, panie. Odepnę to sobie. Będę mógł trochę zwiększyć ciąg odkurzacza. No i muszę przynajmniej zerwać tą farbę na tyle, ile się da. Zobaczymy, gdzie to się poprzeciera. Czekajcie, kamerę już wyżej nie mogę dać, żebyście to widzieli. Więc jedziemy.
Myślę, że na Tyle wystarczy. Oczywiście jeszcze zostały narożniki, ale to Wam pokażę potem. Zdarta jest farba, bo wiadomo, jest tu jakaś tam gładź jeszcze. Można by było się pokusić, żeby to się dotrzeć jeszcze do tej cegły, ale kurwa, <laughs> ile to tarcia jest. To tak nie bierze za bardzo, ale nieważne. Tak już może zostać, nie mamy farby. Narożniki. Ja sobie oblecę tą resztę całą i do Was wracam. No dobra, bierzemy jakieś tam tarki, jakie mamy. I trzeba to zruszyć jeszcze, żeby się pozbyć tego białego. Oczywiście już bez przesady, już nie musi być do samego lica tego. Może tam centymetr zostać, <clears throat> to się nic nie stanie. W zależności od materiału tarka taka, która to po prostu weźmie. No dobra, ja sobie to przetaruję jeszcze i ściany będą przygotowane pod gruntowanie. Dobra, majstry, mam to poszlifowane. I teraz tak, odpływ do umywalki ma być tutaj, czyli to muszę przenieść tutaj. Odpływ do pralki ma być tam, z wodą. Setka do likwidacji. No to teraz tak, jak to w ogóle... Wiecie, tutaj nie ma problemu, rozkuć, przenieść, pyknie, ale ja tu muszę zrobić odpływ. I teraz albo muszę się wpiąć w istniejący <clears throat> szlak kanalizacyjny, albo muszę coś wymyśleć. I najpierw rozkuję szacht, żeby zobaczyć, co tam w trawie piszczy. Oczywiście musimy to zrobić z jakimś wyczuciem, żebyśmy tu nic nie zepsuli. Może podłącz sprzęt. Nagrywa? Zaraz się okaże, że kurwa nie nagrywa. Dobra, rozwalamy i zobaczymy, jak to tu idzie.
Pianka dobra na wszystko. Wyłaź. Wyłaź, malutko. Coś tam już mamy. Coś tam już mamy. Da, da, da.
Hops, hops, hops. No i co mi się tu pokazało? Zajdzie pan, kurwa. Co my tu mamy? O panie. O! Energy drink. Energy drink. No dobra. Mam tu trójnik. Z czego to jest? Czy to jest żelbet, czy to jest... Nie, to nie jest żelbet tutaj. Ciekawe jak tutaj jest. Mam tu trójnik i teraz tak. Dobra, wyjmij te kolano, spróbuj to wyjąć. Czy to się... O, wyjąłeś to. Wyjmij te. Wyjmij to, panie. Kurwa, dobra, czekaj.
Dobra. Ukazał mi się trójnik. Ukazał mi się trójnik. On jest ruchomy. Więc jakbym go wpierdolił tam, zredukował na 50 i se poleciał tędy w murze, to bym nie musiał nic pruć przy podłodze. Bo teraz wiecie, ja wyrypię tyle tej podłogi, a się okaże, że się nie podepnę i będzie lipa. Wolałbym z tego chyba pójść. Tym bardziej, że mam... Włóż to pan. Mam jak tutaj zrobić ten spadek. Tylko jeszcze bym musiał minąć toto. Toto loto. Dobra, rozwalę tego trochę więcej i zaraz zobaczymy, co tam kurwa jest pod tym tynkiem, bo jak jest żelbet, to lipa, chociaż i tak kurwa, czy tak żelbecie pójść, czy tak, to jeden chuj. Nie, wychodzi na to, że jest murowane dalej. Wychodzi na to, że tu jest murowane dalej, idzie ten szacht. Ciekawe, czy ja mam redukcję na 50. Zrób sobie więcej miejsca, panie. O, taka magia. O, taka magia. Dobra, idę sprawdzę, czy mamy redukcję na te 50 i chyba pójdziemy ścianą. Zaraz się okaże. Dobra, majstry, nie mam redukcji. Odkręci się. O, odkręciło się. Tak, panie. Tak, panie kochany. Tak, panie kochany.
Nie mam redukcji, więc zrobimy na oko dzisiaj. A jutro się redukcję załatwi. Znaczy załatwi. I będzie robione dalej. Ołówka nie wziąłeś. Panie kochany, ołówka nie wziąłeś. Dobra, czyli tak, tu mam wodę, tu mam odpływ. Pierdyknę sobie linię mniej więcej na oko. Gdzieś tu. I odrysuj pan mniej więcej, ile masz pan obciąć. Znaczy wykuć. Coś w ten deseń. Cyk, fuch. Dobra. I biorę się za kucie. Nie będę nagrywał kucia, bo to bez sensu. Biorę się za kucie, muszę tu wyrypać w tym na kanalizację do pralki. I jeszcze muszę coś wymyśleć tutaj, żeby zrobić minięcie kanalizacji z wodą. Więc ja się biorę za kucie i zaraz się widzimy. Dobra, majstry. Locha na kanalizę wykuta. Cyk, fuch. I tu wjechałem trochę w ten szachtach, na chybił trafił. Zobaczymy, czy jutro mi to pozwoli się wyłamać, czy się okaże, że jeszcze muszę podkuwać, ale to już jutro. No i teraz tą wodę trzeba zobaczyć, jak to puścić. Żebym nie musiał tego władować w ścianę, to by prawie stykło, a tak to trzeba będzie sztukować. Trzeba iść po okulary, żeby zobaczyć średnicę. To chyba 16 jest albo 14. Nie wiem, już na tyle jestem ślepy, że bez okularów zapomnij. Kurwa, starzeję się. No dobra, i to ma być tutaj. I teraz zobaczę, czy jak tą kanalizację dam tak, czy mnie to puści. Wychodzi mi, że powinno mi się to minąć. Ale wyjdzie to w praniu. Także tak, pan, panie. Rozwal to tutaj na razie. I zobaczymy.
W teorii bym to już wyłamał bez wykuwania więcej tej podłogi. Tylko kurwa, jak to zrobić jakoś tak, będę musiał to zrobić tutaj. Oczywiście włamać to w ścianę. Włamać to w ścianę, pan panie. W teorii, kurwa. Najlepsze są teorie. No dobra, muszę tutaj taką bruzdę wypierniczyć i spróbować to przełamać, żeby to schować w ścianie. I zobaczymy, jak to pójdzie. Czy to się uda. Więc ja się biorę za kucie z powrotem i widzimy się za chwilę. Dobra, majstry, mam to wyżłopane. Teraz zobaczymy, czy to się minie, bo nawet nie patrzyłem jeszcze. To by było mniej więcej tak. Spoko luz. Spoko luz, tylko teraz majster musi tutaj ładnie wykuć, żeby zostały jakieś plecy pod te oczko. Nie wiem, czy to się uda, bo szczerze mówiąc, ile panie musisz tego wykuć? Zaznacz sobie. Niedużo. Tyle. W zasadzie wcale pewnie takie liźnięcie kurwa będzie tego tynku. No dobra, zobaczymy. No właśnie. A, bo to środek ma być. Kurwa, to czekajcie, muszę to... Opa, to wyżej trochę zrobić.
No i co? Uda się, czy się nie uda? Uda to wieczorem. Dobra. No i tak idzie luksior, tylko to wyżej będzie. No dobra, to zobaczmy to. Minie się to, panie? Minie się na styk będzie. No dobra, zostawiam to, bo to i tak jest za nisko. Zostawiam to. Nie mam tego, więc to już jakby jest przygotowane do kolejnych działań. I zaraz bierzemy się za to, będziemy to rozpruwać, zobaczymy, co tu w trawie piszczy.